Dzień dobry, moi drodzy, witam Was we Vlogmasie numer 16. Tak, powiększyłam usta, proszę bardzo, zaraz o tym pogadamy. Ale słuchajcie, jestem teraz u rodziców i patrzcie, jak Dior je. No, jest szef Vlogmasów, dzień dobry, przywitaj się.
Siema.
Patrzcie, jak Dior je, no. I patrzcie, i zaraz to zobaczycie, no, kolejny rzut. Inaczej nie zje, tak? I jakie? Pokaż.
Tak o. Tak o,
Niusiu. Bierze i mu rzuca i on wtedy dopiero tak je. On się tak bawi. Niusiu, bawisz się tak? <laughs> Bawisz się? Dobra, słuchajcie, patrzcie, mam taką wielką paczkę z Eveline i nie mam pojęcia, co tutaj jest. Jak jest kalendarz adwentowy, to bo tak myślę, ale kurde, z drugiej strony, kiedy ta paczka przyszła, mamo?
To wczoraj.
No to oni wysłaliby w połowie grudnia kalendarza adwentowego.
Wiesz.
Ale to może jakieś kosmetyki, nowa kolekcja po prostu.
Oj, coś ładnego jest, Niusiu, prezent.
O, Niusiu!
Zobacz, daj mu już.
Pierniczek z wkładem grzejącym w kształcie serca dla tych, których kochasz. Od Eveline dostałeś!
<laughs> O, on to już lubi.
Co to jest?
To już jest, jego jest.
No, co to?
Serduszko.
Co to jest?
Niusiu, to nie będzie dla Niusia.
No jak nie? On już szalik rozwiązuje.
No jednak będzie. No to...
Dioreczku, to nie będzie dla Niusia.
Już szalik rozwiązuje.
To jest twoje.
Będzie dla Niusia, zobacz.
Wszystkie zabawki są Niusia, nie ma mowy.
Niusiu, ale to jest do wkładu grzejącego.
No on się grzeje, no i...
Już to jest twoje, Niusiu. Pokaż, co ty dostałeś. Jakie ładne.
Nie, no to schowaj, no przecież tak.
Niusiu, to szkoda. To może nie będzie Niusia, tak?
To będzie na moje łóżko.
Daj mu serduszko tamte lepiej, ty.
No, to będzie dla Kini. Kinia będzie miała na łóżko swoje.
Ty serduszko mu tamte rzuć z powrotem.
Nie, bo to jest wkład grzejący.
To wkładasz do niego? A gdzie?
Tak, no. Za szalikiem z tyłu. Patrzcie, patrzcie, jaki on jest.
Aha, no tu jest tu od... <laughs> Zamek odpinasz i sobie wkładasz tę serduszkę, to możesz się grzać.
Jo.
Niusiu, to nie może być dla ciebie, Dioreczku. Nie wszystko możesz dostać.
Jo.
To akurat nie możesz. No dobra, może możesz.
Daj mi to, bo to jest do Kini do domu, okej?
Boże, nie. To jest jego. No nie może być twoje, bo jest jego.
No, to...
Nie ma znaczenia ile. A już nie ma.
O, już nie ma szalika. I przerwiemy sobie na chwilę, ale nie przewijajcie, bo żeby potem nie było, że przewinęliście i żałowaliście. Ja ostrzegałam, nie przewijajcie. Idą święta, proszę bardzo, ja nawet świąteczna opaska, no i co? Prezenty dla mamy, taty, siostry, brata, cioci, psa, chłopaka, no i tych pieniędzy, tych wydatków jest coraz więcej. Mam patent i słuchajcie. Po pierwsze, mam to patent, po drugie, mam dla Was konkurs. O co chodzi? Więc słuchajcie, chodzi o LetyShops, gdzie znajdziecie prezenty, proszę bardzo, Pandora, 12% cashback, Modivo, teraz jest tam akurat 3%, ale wczoraj było 15%, także naprawdę to się zmienia. Musicie śledzić aplikację LetyShops na bieżąco, link macie w opisie, ściągajcie sobie od razu LetyShops, żeby być na bieżąco. I teraz tak, po pierwsze na szybko, co to jest cashback? To znaczy, kupujecie sobie tą torebeczkę Guessa za 2 stówki, macie cashback na przykład 10% i 10% z tych 2 stówek wraca na wasze konto, czyli macie 20 zł na dalsze zakupy prezentów Albo już dla siebie. Słuchajcie, trwa też loteria, gdzie można zgarnąć 100 tysięcy złotych. Co trzeba zrobić? Mega proste. Zarejestrować się z linku poniżej, który jest w opisie. Tam jest taki wielki baner loteria. Wejść w ten baner, zaakceptować, że bierzecie udział w loterii i tam macie sklepy, które biorą udział. Ja wam tutaj wkleję screeny sklepów, które biorą udział w tej loterii. Wystarczy zrobić w nich zakupy. Jeden zakup w danym sklepie to jest jeden los. Więc na przykład kupujecie sobie coś noworocznego, na przykład tą bluzeczkę z Sinsaya i to jest jeden los w loterii. I tak dalej, i tak dalej. I to się ciągnie, ciągnie, ciągnie i macie coraz więcej losów. Im więcej kupujecie w tych sklepach, oczywiście z apką LetyShops, tym więcej macie losów w loterii i większą szansę na wygranie nagrody głównej. I oczywiście oprócz tego, że wy bierzecie udział w tej loterii, to ten cashback dalej działa, czyli te pieniądze dalej wracają na wasze konto, więc nie dość, że oszczędzacie, to jeszcze możecie sobie 100 tysięcy wygrać. No nic tylko brać. Więc jeszcze raz przypomnę, link macie w opisie do aplikacji LetyShops, wy ją dobrze znacie ode mnie, ja ją też dobrze znam. Polecam z całego serducha, bo co jest lepszego od oszczędzania. Nie rozwal tego w ciągu 5 minut, bo ja to zabieram do domu, do siebie.
Wrzuć to do worka, masz to.
Nienormalny jest ten pies, słuchajcie. Wszystko jest jego. On myśli, że wszystko jest jego. Dobra, co my tutaj dalej mamy?
Baranka. Tak.
Pięknych świąt Bożego Narodzenia. Niech nadchodzące dni będą pełne miłości, radosnych chwil spędzonych w gronie najbliższych. Wraz z tymi życzeniami przesyłamy prezent, który swoim sercem ogrzeje chłodne wieczory i będzie symbolem ciepłych relacji, które nas łączą. Tak, bo my z Eveline łączą ciepłe relacje i słuchajcie, czekoladki. Zobacz, co on robi. Nie, ja nie wytrzymam.
On sobie wyciąga swojego misia.
On wkłada głowę do tego siana.
To jest jego i koniec, niestety, już nie możesz mieć tego.
Niusiu, to nie jest dla ciebie. Ja to schowałam, a on to dalej wyciąga. Jezu, ile prezentów!
Naprawdę to jest... Niusio!
Cała seria Varié, proszę bardzo. Cała seria z kredkami, z pudrem, z różem, z tuszem do rzęs, z kredkami, no cała seria Varié, ale prezenty!
Proszę.
O mój Boże, kocham Eveline i kocham ich paczki, naprawdę. Ja z Eveline dostaję od nich paczki i je uwielbiam.
Ale jak ładnie to jest zrobione.
O tak, tutaj cała seria Choco Glamour, proszę bardzo. I słuchajcie, co to jest za seria? Tutaj jest coś, co to będzie? Your Skin, aha. Co tutaj mamy? Aha, tutaj mamy rozświetlacze, paletki do oczu.
Szminki, tak? Fajne.
Dziękuję bardzo, Eveline, I love you so much. I to by było na tyle, ale prezent świąteczny fajny. Gdzie jest ten piernik?
Musiałam go schować, zobacz, gdzie jest piernik. Słyszysz, do łazienki. Chyba mu musisz go oddać. Tak.
Eveline, niestety, ale piernik został zabrany przez Diorusia. Podziękuj, Eveline. Niusiu, podziękujesz ładnie za tego piernika?
Oddaj go.
Podziękuj ładnie za tego piernika. Nie może on teraz podziękować, bo on się bawi już.
Pod schody.
Podziękujesz ładnie, czy nie podziękujesz? Nie bardzo. Przyjechałam, słuchajcie, do rodziców na śniadanie, bo Michał pojechał pomagać tam mamie. Grzejący pierniczek o gorącym sercu dla tych, których kochasz. No to ja kocham Diorusia, no dobra, to mu dam to.
A gdzie on? A ty zostawił go. To może weźmiesz, no.
Chowaj szybko, chowaj, chowaj, chowaj.
Weźmiesz kinia sobie.
Idzie, już wrócił.
Niusiu, ale zobacz, Niusiu, a zobacz, co ty masz. Też masz świąteczne. To jest też świąteczne.
Nie.
To jest twoje.
Zobacz, jak pogryzłeś kółeczko, zobacz. Georg, masz.
Piernika oddaj.
Georg, masz.
Nie ma, on chce tego piernika.
Nie Boże, kochany, kochany. Co to się dzieje?
Daj zabaweczkę, daj zabaweczkę.
Nie, tam nie ma, to jest jego zabawka teraz dostał przed chwilą, to jest najnowsza.
Dobra, już jestem w domu i słuchajcie, a więc tak, zrobiłam sobie znowu usta i mi się mega podobają, Boże, słuchajcie, dla mnie to by mogły zostać już takie duże jak są. Są napuchnięte, poczekajcie, żeby wam to, o, no są duże, moi drodzy, to nie są małe usta, to są duże usta, szczerze, dla mnie mogłyby takie zostać, mi się mega podobają. Jak widzicie, opuchlizna tutaj mi jeszcze trochę się trzyma. Już tej lipolizy teraz nie dociskałyśmy, bo słuchajcie, żebym na święta nie miała po prostu opuchniętej buzi. No i co, ja w ogóle wpadłam na pomysł, żeby robić sobie masaże tym kamieniem, co wypadł wczoraj nam w kalendarzu adwentowym, tym guasza, czy jak to się nazywa. To się robi jakoś tak, żeby robić sobie po prostu tym masaże i to się bardziej wchłonie, więc co, po prostu zróbmy sobie masaż, więc zapraszam was na takie mini, mini spa, bo muszę uważać na te usta. Umyjemy twarz, nałożymy jakiś krem, zrobimy właśnie ten masaż, takie wiecie, mini, mini spa. Dobra, co używam? Słuchajcie, oczywiście używam do mycia twarzy tą emulsję, o której wam mówiłam już w którymś vlogmasie. Mówiłam, że dam wam znaka. No słuchajcie, emulsja petarda, bo też na Instagramie wstawiałam. Dziewczyny już tutaj pozamawiały, pisały, że cera ich tego potrzebowała. Link do niej macie w opisie, więc sobie dziewczyny naprawdę kupujcie. Wiem, że nie zostało dużo sztuk, więc kupujcie, bo jest emulsja petarda. Mi tutaj pięknie goi te moje łojotokowe zapalenie skóry, łagodzi, rozświetla. Naprawdę, naprawdę zdaje test i warta jest swojej ceny. Ja nawet te wszystkie fancy, te jakieś ritualse, jakie miałam jeszcze takie, tutaj pochowałam wszystko do szafki, słuchajcie. Te pixie, te różne rzeczy, wszystko walnęłam do szafki, bo naprawdę ta emulsja robi robotę. Dobra, ale ja muszę uważać na te usta bardzo mocno i w ogóle miałam robiony jeszcze taki zabieg, słuchajcie, coś na E to się nazywało, i że robiliśmy policzki i właśnie tutaj tą, że tutaj się wchłania ta tkanka tłuszczowa, która zostaje, to ona się tak pięknie wchłania, więc eliksirem, epileksirem, nie wiem dziewczyny, wy pewnie będziecie wiedziały, jak to się nazywa. Dobra, tak bardzo delikatnie, żeby do tych ust nic nie dotarło, naprawdę, bo nie chcę sobie zrobić krzywdy, żeby te usta mieć piękne i w ogóle pani doktor powiedziała, że tylko trochę mi się zmniejszą, że już takie zostaną. Ja to bym najchętniej do nich docisnęła jeszcze kwasu. Ja się uzależniłam od powiększania ust. Uzależniłam się od tego. Kiedyś mówiłam, że w ogóle tego nie będę robić. Powiększanie ust to jest mój najgorszy ból na świecie, ale moja pani doktor, słuchajcie, na ratunek przyszła mi i wiecie co ma? Znieczulenie dentystyczne. I to jest po prostu coś cudownego, ale ona wam je daje, słuchajcie, w czerwień wargową, czy coś takiego to się nazywa. To bardzo boli. Nakładanie tego znieczulenia naprawdę bardzo boli. Leją wam się łzy jak nie wiem, ale no po prostu jak po tym znieczuleniu, jak ona już to znieczulenie, słuchajcie, nałoży, to ona potem tą igłą, słuchajcie, nie wiem jak to robić, jakoś tak. To ona potem tą igłą robi i to w ogóle nic nie czuć. Ja w ogóle nawet nie wiedziałam, kiedy ona tą igłę wkłada. Dobra, to się robi jakoś tak.
I po parę razy to się robi. Wy musicie mnie tego nauczyć, bo ja nie do końca się znam na tym. I to się pięknie nam zrobi ponoć. Że to ponoć tak działa, te masaże tym gua sha. Dobra, myślę, że na tyle, że więcej nie potrzeba. A to jest w ogóle takie serum, tak? To jest maska. Co to się robi tym? To jest maska, czy to jest serum? Może to jest taka maseczka po prostu nakładana. No to jest do zmycia, słuchajcie, to jest chyba do zmycia. Kupiłam sobie, słuchajcie, wazelinkę specjalnie, żeby sobie usta smarować. Ja w ogóle teraz uwielbiam, wiecie co, miałam takie coś, jak nie miałam powiększonych ust, że bardzo nie lubiłam w ogóle żadnych pomadek, a jeżeli już mnie na przykład jakieś makijażystki malowały, bo sama nigdy nie malowałam ust, no to na mat, uwielbiałam na mat, a teraz, jak mam takie wielkie wary, to słuchajcie, uwielbiam błysk. Uwielbiam błysk, dlatego sobie kupiłam ten błyszczyk z Diora. Tam w ogóle z tyłu widzicie rozdanie, bo mam rozdanie oczywiście dla moich wspierających. Także zapraszam Was na mój Instagram, kinia.wiczynska. Tam możecie zgarnąć boksy, Victoria's Secret, Lamanie, no wszystko, wszystko, wszystko. Takie świąteczne rozdanie, więc Was zapraszam. No i co, mamy godzinę 10:14. Ja się, słuchajcie, zbieram na robienie live'a. Przepraszam bardzo, ale to na jakąś epidemię się pan szykuje, czy co?
Nie, po prostu zdrowe odżywianie.
Lodówka cała, patrzcie, ile kubusi jest. I jeszcze dostaliśmy od mamy Michała. Słuchajcie, ja w ogóle śpię, a tutaj wchodzi i takie piękne te rozgwiazdy przyniosła. Słodka, dziękuję bardzo.
I mandarynki jeszcze dostaliśmy.
Cały zapas.
Cały zapas, no.
Ogółem to słuchajcie, trzeba posprzątać, ale tak mnie rozłożyło i jest mi strasznie, no sąsiedzie, panie, panie. Daj nagrać.
Ty.
Mnie tak rozłożyło w ostatnich 2 godzinach, że ja skończyłam live'a, miałam live'a 1,5 godziny, tak się zagadałam z wami. Tak się zagadałam z wami, że miałam remont, ja już sama gadam o tym remoncie, że miałam live'a 1,5 godziny i strasznie mi zaczęło być zimno w tym mieszkaniu. Nie wiem, czy nie jest zimno, ale nie, no musimy trochę posprzątać, idę wstawić kolejne pranie. Ja już sobie nawet, słuchajcie, wczoraj wszystko tu przyszykowałam, proszę państwa. Trzeba mocno, o dobra, mocno nacisnąć. Wy nawet nie chcecie widzieć, co tutaj się dzieje na podłodze. Tu jest totalna, totalna masakra. Tu jest, słuchajcie, tyle prania. Robiłam wczoraj 2 razy czarne pranie. Teraz wstawiłam białe. No i zaraz będzie trzeba wstawić resztę. Naprawdę ja wam tego nie pokazuję, bo powiecie, że jestem nienormalna. Naprawdę, te pranie z tego kosza. Michał widział te pranie. Zamiast wstawić pranie, nie, to on rzucał, bo najwięcej rzeczy na suszarce to jest jego. To on po prostu sobie zdjął tą pokrywę od tego kosza i sobie wrzucał dalej, i wrzucał dalej, wrzucał dalej. 3/4 rzeczy w praniu to są jego rzeczy. No powiedz widzom.
Ale Michała nie ma teraz w domu.
Michał jest w domu.
Nie, Pełność tej lodówki, zobacz.
O Jezu, ten ile nakupował. Boże święty, człowieku.
Zobacz, że tu makarony, ryże.
No i co jeszcze mi kupiłeś?
Batoniki proteinowe.
A to ja takich rzeczy nie jem. A czekoladki dla mnie? Gdzie są?
Kurcze blade, chyba wiesz co? W koszyku zostały w Lidlu.
No. O ja.
Ja pierniczę. Wrócę po nie później po prostu, no.
Bam.
Widzicie, bije mnie, znęca się nade mną. Oła, oła.
Przecież ja cię nawet nie dotknęłam, człowieku!
Oła.
Ja go nawet nie dotknęłam! Montażysta, przybliż ten moment! Przybliż ten moment, ja go nawet nie dotknęłam!
Oła.
Ja go nawet nie dotknęłam! Montażysta, przybliż ten moment! Przybliż ten moment, ja go nawet nie dotknęłam! Co tutaj się dzieje?
No pakuję prezent dla ciebie.
Jezu, jak on to pakuje!
No, ale ja nie umiem.
Pokaż, pokaż to, proszę cię, pokaż to do kamery. Patrzcie, moi drodzy, patrzcie na to. Prezent jak zapakowany, taś.
No, no nie ma innej taśmy.
Nie tak. Nie. Nie no, pięknie. Z przodu wygląda. Znaczy, no, ale ja nie umiem.
Dobra, to ty pokaż, jak to się robi. A to co mnie oceniasz?
Trzeba odmierzyć, tak? Nie wiem, jak to zrobić.
No, ty to pokazałaś, jak to się robi dopiero. No, a ze mnie się śmiała, nie? I powiedzcie teraz, kogo pakowanie wyglądało lepiej, nie?
Dobra, po co ma być zapakowany? Który numer dzisiaj jest?
16.
16. O, zobacz na twoje urodziny.
Coś dużego.
To dla ciebie jest prezent. Co tutaj będzie, jest dla ciebie prezentem. Uwaga, coś dużego. To jest świetne.
Świeczka.
A z Neom to jest bardzo ładna. Perfect Night Sleep. Lawendowa, śliczna, śliczna.
O, do snu to zarąbista będzie, no. Ej, dobra, czy ja mogę wrócić do sprzątania?
Także tak, ja wracam do sprzątania. Dobrze powiedziałeś. Nie, ja bym chciała jeszcze jedną rzecz. Ja bym chciała jeszcze jedną rzecz panu pokazać.
Jaką?
Proszę skierować kamerę w prawo.
To jest lewo.
Prawo. Nie, to jest moje prawo, ja piszę tą ręką.
Ale moje lewo.
To w twoje lewo. Na różowe kwiaty.
Mhm.
Widzisz, co się z nimi stało? Czy one nie powinny iść do wymiany?
No już powiedziałem, że je wymienię.
A jak wyglądają moje usta teraz? Mniejsze mam, nie?
Znaczy, no powiem ci tak, no karpia na święta już mamy, kochanie moje. <laughs> I tak cię kocham.
Widzowie, powiedzcie mi, czy ładne, czy brzydkie. Słuchajcie, uderzył mnie w głowę.
Papierem!
No i co z tego? To jest dalej uderzenie. Teraz wszyscy hejt, teraz wszyscy piszą, Majki jest... <gasps> O, ty. Włożyłam wszystkie naczynia do zmywarki.
Kinga włożyła wszystkie naczynia do zmywarki, zgadza się.
Teraz wkładam tabletkę. Chodzę cały czas i tylko po nim sprzątam. Ja już mam tego dosyć. Mam dosyć sprzątania po tobie. Zamknięta zmywarka i więcej nie jesz na naczynie.
Widzisz, ty sama w to nie wierzysz, co mówisz.
Dobra, słuchajcie, kochani, my się bierzemy za sprzątanie tutaj przedimprezkowe i co? Widzimy się jutro.